Witam Państwa. Mamy teraz ogromne możliwości, wspaniałą technikę, ogromne ilości energii, nadwyżki żywności. Wszystkiego jest dużo i ludziom na nic nie starcza. Jak to się dzieje, proszę Państwa, że marnujemy takie możliwości? Jak to się dzieje, że to wszystko gdzieś znika? Otóż, proszę Państwa, prawda jest taka, że w Brukseli, w Warszawie i w innych stolicach siedzi kupa durniów i złodziei i ona po prostu te pieniądze marnuje, no i rozkrada. I proszę Państwa, nie można patrzeć na to, ile pieniędzy znika. Arystokracja francuska marnowała oczywiście pieniądze, ale przynajmniej za nie powstawał Louvre, powstawał Wersal, coś po sobie zostawili. A te pieniądze są marnowane w sposób przerażający. I biedny, zwykły, szary człowiek, on nie rozumie, za co on właściwie płaci. On nie rozumie, dlaczego jak on uczciwie pracuje, to on z tego nic nie ma. Ja bym tylko chciał, żeby człowiek pracujący miał z tygodnia na tydzień troszeczkę lepiej.